Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będę udawał osobę całkowicie schlaną, pijaną zupełnie w sztos, jeżeli o to chodzi, i będę trollował randomów w Fortnite. I jeżeli odcinek się spodoba, to zostaw subskrypcję na tym kanale, niech taki czerwony przycisk zamieni się w taki szary przycisk i zostawcie na sam dobry start łapę w górę. I zapraszam również na nowy kanał, gdzie pojawiają się naprawdę super treści, link w opisie. A w tym momencie już zapraszam po prostu do oglądania, oglądajcie, bo naprawdę warto, super odcinek, super wyszedł odcinek, cześć! Sorry, zjebany mikro za to, że... Powiedz coś!
Halo?
Siema, gramy?
Gram.
Masz inne mikro?
Tak. Znaczy no nie mam. <laughs> W budowie. Z zamówiłem sobie.
Ej!
Młody idź.
Co się dzieje?
Młody do mnie wlazł.
Ej, kto to?
Gram. Młody, mój brat.
Twój brat gra w Fortnite?
Tak. Młody gra Fortnite'a, ja gram Fortnite'a i nas
Mogę, mogę się zmierzyć z młodym?
Można.
Z chęcią. sześć dziewięć.
Pamiętam też.
sześć dziewięć? Czemu sześć dziewięć?
Bo sześć dziewięć.
<laughs> sześć dziewięć.
No kurwa, sześć dziewięć, moja ulubiona cyfra.
A moja również.
<laughs> Cię rozumiemy.
No rozumiemy się jak najbardziej. Ej, gdzie twój brat? Mogę z nim jeden na jeden też?
Dobra. Młody, młody, młody siada.
Dzień doberek.
Witam. Ile masz lat?
E, o tym się nie zapyta, jak, jak dopiero to się pozna.
Masz dwanaście.
Młodszy.
Oszalałeś.
Ile on ma lat?
Osiem.
Osiem lat!
Osiem, tak.
Ma nogi w błocie.
Osiem! Ty, gram z Bobasem! Bobas! Dobry jesteś?
No jest, mam jednego wina. Albo, albo bez kilo.
Da, bez kilofa.
Bez kilo.
Bez... Bez czego?
Bez niczego.
E, naucz się mówić.
Kontynuuj.
<laughs> Gram z Bobasem. Bobas! Ale tu jest gruba jazda. Od ilu lat grasz w Fortnite'a? Odkąd miałeś pięć?
Nie gram od czwartego sezonu.
<gasps> To miałeś cztery lata. Bobas mnie goni. Wściek, wściekły Bobas. Wściekły Bobas na dole.
Dobra, wyraż.
Zabiłem! Zabiłem! E! Ej, e!
E, e!
Nie tak, się ma... od nowa.
Od nowa to ma twoja stara.
Eee, hola, hola. Teraz przesadziłeś. Ty niewychowany gówniarzu. Przeproś mamę.
Chyba twoją.
Przeproś.
Nie.
Przeproś.
Mam to w dupie, Murzynie.
Jesteś chamem.
A ja mam cię w dupie.
Jak cię, jak cię spotkam, gościu, na ulicy, to ci jedynki wybiję. Słyszysz?
Nice.
Ale łatwo, łatwo, łatwo.
Woda. Dobra, jeszcze raz.
Do której ty klasy chodzisz?
No do drugiej się opili.
Jesteś nubem.
Co to są za chłopcy?
Łatwo, łatwo, łatwo. To za, to, to za tą starą.
Młody.
Halo, Bobas. Bobas już płacze, płacze, ryczy i poleciał do mamy?
Młody.
<laughs>
Dobra, ja jestem, bo młody zbyt się rejżuje.
Nie.
Młody już płacze u mamy?
Nie, wkurzysz.
Spytaj się młodego, czy już płacze u mamy.
Ej, on kłamie na serio.
Ja nie płaczę.
On na
Bobas, Bobas przewalił i poszedł się popłakać do mamy.
Młody, nie młody!
E, e, młody, czemu ze mną nie rozmawia?
Dobra, ja jestem, bo młody ma takiego tam rage'a i fuksa, że ja wam.
pana pryszczatego trolla też.
Dobra, młody, weź już gramy.
Ty, ty jesteś trolem małym, goblinem bardziej.
A ty jesteś pryszczatym gównem.
Co ty powiedziałeś? Jak się...
Gówno cię!
Co?
Dobra, Patryk, krótko! To jest debil.
Ty jesteś debil dzbanem, dzban.
Dokładnie, dzban. Próbuj, a ci kurwa kochany. Młody! Dlaczego?
Co jest? Co tam się dzieje? Co, co się dzieje?
Mamo, spokój, debila! Młody!
Młody dostał karę na kompa?
Dokładnie.
Mama go wzięła.
<laughs> Tak.
Młody zasłużył, nie?
Dokładnie.
On ma trzymać!
Ej, młody, Bobas! Co tak uciekłeś do mamusi podobno płakać? A, do mamusi poszedł się wyżalić.
Pójdzie konferencji do...
No młody, czemu mi się w nerw?
Jak powie słowo, to ci będę...
Mamo, uspokój tego debila!
Młody!
Mamo, mamo! Ten debil mi bije łyżką do butów!
Weź mu trzaśnij w łeb, to się opamięta.
Nie, bo ten leci do pokoju, do mamy, mamo.
Co ty powiedziałeś?
To Co? Czekaj sobie.
Trzaśnij go!
Pierdolę, co ja teraz mam z tym młodym. On nam to nie wiem co bierze, kurwa, ćpał lamus, kurwa, z rana i teraz nie wiem co.
Który ćpał?
Młody, a co?
Ty tutaj kurwa.
Młody, ty ćpunem jesteś, masz pięć lat?
No debilu, wiemy nie przeżywaj! Konfidencie!
Dobra, młody, on jest starszy od ciebie, więc zamknij mordę.
Młody!
No co?
Ca...
Zasra...
Płaczesz u mamy na kolankach?
Największym debilem, którego...
Skąd ty wytrzasnąłeś tego bachora? Z rzeki go wyciągnąłeś?
Nie wiem.
Jesteś największym debilem.
Co ty, Bobas?
Dobra, ty.
Spokojnie.
Dobra, dobra, weź zamknij mordę!
Eee, a ty co, gnoju? E, do mnie tak? Mnie będziesz wyzywał? Frajerze? Halo?
Dobra jestem.
Pozbyłeś się tego upierdliwca?
Na pięć minut.
O, to pięć minut mamy chill.
<laughs> Dokładnie.
Ej, gramy duo.
Ok.
Ej, w ogóle <laughs> zerwała ze mną dziewczyna.
Współczuję.
I teraz jest mi smutno i sobie gram. I sobie piję właśnie, piję. Ale ja nie wiem, czemu ona mnie zrzuciła.
Trudne to rzeczy. Arena czy co?
No, cicho!
Czekaj, zobacz.
A co tam jest?
Nie! O! Won! Kurwa. Ten mi z buta wjeżdża w drzwi. Kurwa, ja pierdolę, nie wiem co dzisiaj stało, ale ekipa.
Nie wiem, kto kogo tam przywiózł do was.
Kurwa, nie wiem, staba.
Skąd się wziął taki przydupas?
Uwierz mi, są gorsi.
Znam takich też w sumie.
No, pięcio...
Jeden raz na imprezie mi dał w mordę za to, że tańczyłem z jego laską.
Sorry. O kur...
I to jest patologia. Ja tylko, wiesz, tutaj potańczyć, tutaj chwycić, wiesz.
No. <laughs> Tak.
A ten kur przychodzi się spina. Ja nie czaję takich ludzi. Ja jak teraz byłem w związku.
I is my
Cicho bądź! Weź go ucisz.
Młody, zamknij mordę i won.
Daj mu muta.
Masz muta cpelu.
Al, albo buta w twarz, albo muta.
Dobra, czekaj, sobie zamknę drzwi. Już raz ty spróbuj mi tu wejść, to ty młody, masz muta i wolna telewizor. Jest na chwilę.
Nie!
A ja mam cię w dupie! Spokój mam mieć!
Się zachowuje, to ja się tym zajmuję, a nie ty.
Dobra jest.
Ale Maciek ma prawo tu być, bo to też jest jego pokój.
I macie drzeć!
B.
Drzesz na razie ty.
Tam twoja mama?
Jest.
Powiedz mamie, żeby ogarnęła tego bachora Bobasa, no.
Się go tam ogarnie, nie wiem, ale czy... Ale sorry, ale takie warunki, że młody ciągle.
Ja jakbym miał takiego szczura, to bym do kanałów go wywalił.
Pierdolę, jaki to jest brutalny.
Takie szczury niech nie wychodzą z kanałów.
Zgadzam się.
Zabity! Mam cię, mam cię, mam cię, mam cię.
Jaki ogar z ciebie, halo.
W sensie ja jestem bardzo dobry według mnie.
No to tak, to...
Tylko... Tylko ja teraz słabo gram niż zwykle, bo... Bo ogólnie zapomniałem...
Kobieta cię rzuciła, wiem. <laughs>
Nie, bo nie o to <laughs> chodzi. Jak Kobi tam mnie zrzuciła, to ja zacząłem dużo grać i byłem bardzo dobry, lepszy niż jak byłem z nią, bo ona <laughs> mówi, ona nie pozwalała tak dużo grać, wiesz, tutaj żebym przyszedł, przyszedł, żebym poglądał z nią.
O. O. Joko!
Czasami w dupie ją miałem, nie? Ale czasami musiałem ja, zamiast grać, czasami wolałem se z ziomeczkami na Discordzie i wtedy czasami mówiłem, że jestem chory na przykład i nie jechałem do niej.
<laughs> No.
Ale ogólnie, jak mnie rzuciła, to powiem tak, pierwszy tydzień się cieszyłem, grałem ile chciałem. Później e, trochę mi zaczęło jej brakować. Zerwaliśmy miesiąc temu. No, rzuciła mnie, rzuciła kobieta. I wiesz, tak jak mówisz, sześć dziewięć wszystko, a teraz Fortnite tylko i zaczęło mi jej brakować.
Wiem.
Ale ja nie wiem, czemu ona mnie rzuciła. Jak masz na imię?
Wiesz, ja Patryk.
Patryk.
No.
A czemu ona mnie rzuciła?
A no nie wiem, jestem jeszcze młody.
Patryk, bo ja ogólnie dobrze ją traktowałem, w sensie wiadomo, czasami chciałem sobie pograć coś, ale nie było tak, że ją olewałem. Nie było.
No, no to ja też tak wiesz.
Nie rozumiem właśnie czemu.
Fortnite niszczy związki. Po prostu.
To wszystko przez Fortnite?
No nie wiem, Fortnite niszczy związki, tak powiedziano. Nie, jeszcze tego nie miałem.
Czemu się, czemu się tam bijecie w coś?
To jest dla mnie dobra, to jest dla mnie...
Nie, tu młody nie trzeba.
Nie, najpierw była dla mnie zła, teraz...
Młody, cicho!
Sam się zrobi!
On się jeszcze śmieje ze mnie.
Nie słyszycie, spokojnie, słucham.
Mo... Ty jesteś z mamą?
No, siedzi w drugim pokoju, nie wiem, troluje.
Może ona by doradziła, co zrobić, bo ja bym, ja bym wrócił do tej dziewczyny, tylko ja nie wiem, co ja, jak ja mam to zrobić.
No nie wiem, miałem też takiego jednego kolegę, grał ze mną, w którymś dniu przy telefon. Zrywam z tobą, kolega zasmucony, bo też, bo przez Fortnite, gdzie był grać
No i dokładnie chyba to samo u mnie, nie? Nie wiem, tak mi się wydaje teraz. Powiem tyle. Z, twoje zdrowie, twoje zdrowie.
Dokładnie, twoje
Ale dobre, dobre, dobre. Bo sobie zrobiłem tu drineczki. Ja już tyle dzisiaj wypiłem.
Jest,
Gościu. Nie wiem czy...
albo jeszcze alko wpłynęło do tego, też może być powód.
<laughs> Ale nie, ja nie piłem. <laughs> Ja nie piłem, jak byliśmy razem za dużo. W sensie na imprez...
A teraz smutki.
Nie, na imprezkach, a teraz jest jak jest. No ja nie mam co robić w tym domu. Przynajmniej tyle mam z życia, żeby się napić, pograć, pogadać właśnie z ludźmi, bo ja muszę się czasami pogadać właśnie, nie?
No ci.
Ale gościu, ja tyle już wypiłem, że ja nie wiem, ja, ja, ja nie wiem, czy to wygramy. Pa... Powaliło! <laughs>
Czemu ty cicho? No kurde!
Co?
Nie miałeś go bić.
Co? Też piłeś?
Jezu, powiedziałem, żebyś go nie bił.
Here are you?
Maciek, zamknij mordę. Młody, zamknij mordę.
Ej, daj mi też trochę.
Młody, zamknij mordę.
R T O U.
O.
Materiałów.
Here.
A.
Cegieł, cegieł, cegieł.
Że co?
Tu mam, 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 cegieł. O, o, o. Tu co weź. Ej, biją ci, biją ci bachora. Za nami.
Wiem, wiem. Mhm.
Wygramy to, to zeruje, zeruje butlę. Zostało mi... sto? sto. sto, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, sto, jakoś tak. Mililitrów, nie?
A, a to easy.
Whisky.
Nice. <laughs> O Jezu, łycha tylko w kielichu pięćdziesiąt ma.
Ale ja mam w butle i mam drina zrobionego, a tak to mam y, butlę obok siebie jeszcze.
O, klej tyle.
A ty wypiłeś kiedyś tyle, bo ja dzisiaj już chyba wypiłem <laughs> z pół litra, bo mam zero zero siedem i mam końcówkę.
Pozdro.
Ale ja to jestem doświadczony, na mnie takie rzeczy nie działają.
O Jezu. Ile ty alko chcesz wywalić na tego Fortnite'a, weź.
Nie, to na tą szmatę, kur... Szmatę, no. Zerwała ze mną.
No.
I teraz nie radzę trochę sobie, no nie na serio, bo ja nie wiem właśnie.
Czyli przetapianie smutków to masz Fortnite i alko.
No, trochę się pije teraz. Jest czas.
Dostaję zero.
Zabił mnie, zabił mnie. Dziewczyna mnie rzuciła, ten mnie zabił.
Tylko czemu się wypowiadasz dzieciaczkowi, nie?
Lagi. Co?
Powiadasz się czternastoletniemu dzieciakowi. O Jezu, nie masz wstyd.
Paweł, ty jesteś dla mnie, Paweł jak dla, Paweł jak brat dla mnie jesteś.
O, no też mam.
Dobra, zeruję to. Zerowa?
Nie wiem, rób co ze swoim życiem, nie wiem. Pomocna dłoń to walenie alko.
Powiedz tyle, wrócić do tej dziewczyny czy nie?
Nie wiem, jaka byłam, nie wiem. Fajnie ci się z nią było, no.
Szmata.
A, to ma.
Ale ładna, ładna, ładna.
A no.
Zeruję, zeruję.
I co, wywaliłeś?
Paweł.
No.
Teraz się zżygam.
Co było tyle nie pij.
Paweł, ja nie, tylko tak sobie radzę.
Majster.
Ja pie... Jak mi się kręci w bani. Majstru.
Ja, majster nie pij.
O. Zaraz się zżygam.
Już miesiąc się porzuciła, a ty dalej ba. Nie wierzę. Ty musisz tyle pić, jeszcze łychę wali na pół.
No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część, w której udaję, że jestem pijakiem. Natomiast druga i jeszcze lepsza część pojawi się na moim nowym kanale. Link jest oczywiście w opisie. Klikajcie, subskrybujcie. Możecie też wbijać klikając to, tutaj tą kartę. A ja się już z wami żegnam. Ten kanał też zasubskrybujcie i oczywiście zostawcie łapki w górę, jeżeli lubicie trollowania randomów i chcecie powrót tej serii, taki stały powrót serii, że będę na przykład co tydzień wrzucał wam tego typu odcinek, więc łapy w górę, a się już z wami żegnam. Elo! A teraz siedzę se przy pralce i dochodzę tu do wniosku, że przez ciebie tylko tracę bro. Pierwszy kwietnia to ta data, kiedy zwyzywam se brata i nie obrazi się nasz tata, bez prima aprilis, yeah.